Z racji tego, że jestem gejem, jestem w związku z facetem, w tej chwili już oficjalnie, ja się bałem siebie, ja się siebie brzydziłem, ja nie chciałem taki być. Ja żyłem w niezgodzie ze sobą.
Mhm.
Moje życie to była gra. I ja po 30 latach tej gry obudziłem się i mówię, kurczę, no przez 30 lat grałem, nie siebie, udawałem kogoś innego, Oscara nie ma.
No.
Nie ma Oscara. Dlaczego nie ma czerwonego dywanu? Rola życia, słuchaj. Rola życia. Rola, która mnie doprowadziła na krawędź. Rola, która spowodowała to, że w wieku 18 lat próbowałem popełnić samobójstwo. Gdzieś wyparcie siebie, umniejszenie.